Czy czuje pan pociąg płciowy? Teraz?
Chciałabym, Wojtku, żebyś nam powiedział może, y, dlaczego, skąd pomysł, żeby w ogóle wejść w, y, w interakcję z widzami? Dlaczego to jest ważne w waszym teatrze?
E, bardzo prosta zasada, no bo po, kiedyś, kiedyś zrobiliśmy premierę Szalonych Nożyczek, taką sztukę, która już jest no, kultową sztuką chyba wydawałoby się na rynku wrocławskim. E, zobaczyliśmy, jak publiczność może reagować i jak publiczność chce reagować w teatrze. E, budowanie tej czwartej ściany, która jest w normalnym teatrze, e, raz się przydaje, raz się nie przydaje. W teatrze komedia wydaje nam się, że przez to, że publiczność nam jednak przekazuje bardzo pozytywną energię swoim śmiechem, e, to my byśmy również chcieli nawiązać z publicznością kontakt. I ten kontakt udaje się przez to, że zaczepiamy publiczność i nie wywołujemy jej do odpowiedzi, bo wiele osób się boi takich, takich sytuacji.
No zwłaszcza przy okazji takiej sztuki pytań bardzo osobistych. Na...
Rozmowa o seksie <laughs> jest rozmową jednak ciągle krępującą. I
Czy nie jest to takie, że poruszanie pewnego tabu, z drugiej strony jednak zadajecie pytania, może one są w, na wpół retoryczne, ale gdzieś tam jednak um, jest pewna doza takiego, um, takiej zaczepności.
no jest, ale to niebezpieczeństwo takie zawsze istnieje w teatrze. Nie oczekujemy odpowiedzi od publiczności, natomiast fajnie jest zaczepić i, i widzieć reakcję. Publiczność generalnie lubi, jak się z kogoś śmiejemy, prawda? Tak w związku z tym, że jak zaczepiamy kogoś z pierwszego rzędu, no to wszyscy są szczęśliwi, że to nie oni, w związku z tym dobrze się bawią, ale też nie robimy nikomu krzywdy w tym teatrze. Staramy się bawić równo, nikogo nie obrażamy, nie używamy jakichś takich środków, które byłyby i, i wulgarne, i zaczepne, i agresywne. Bawimy się wszyscy.
A czy publika ma jakiś wpływ na, na wasze przedstawienia?
No, w tym przypadku tak, ale mamy y, też takie sztuki, w których y, niestety uciekamy od tego, żeby publiczność nam reżyserowała sztuki, bo sztuki, generalnie sztuki komediowe czy sztuki farsowe, e, ciągną aktora do tego, żeby zagrać, żeby, żeby przygrać, jak my mówimy. I aktor tak potrafi do, do, dopychać kolanem też, jak się mówi w naszym slangu. E, I, i to jest dosyć niebezpieczne. Reżyser reżyseruje, ustawia pewny, pewien kręgosłup spektaklu, później okazuje się, że publiczność jednak reaguje w wielu miejscach albo za słabo i aktor chce, żeby się publiczność dobrze bawiła i wtedy dociska. Staramy się w tych sztukach, mamy kilka takich sztuk, które gramy, dbać o to, żeby ta forma była zachowana, ale jest mnóstwo takich sztuk, w których publiczność nam absolutnie pomogła. Znaczy gramy w kilka razy przed premierą, przed premierą te sztuki, żeby pokazać publiczności, żeby zobaczyć, jaka jest reakcja z drugiej strony, w którym miejscu się publiczność śmieje, w którym się mniej śmieje, w którym mocniej, co trzeba wyrzucić, jak zmienić. I yy, tak jak teraz powiedzmy sobie w sztuce, którą zrobiliśmy świeżo, Słonecznych Chłopców, yy, tam graliśmy pięć razy przed premierą, yy, zrobiliśmy przedpremierowe spektakle i tam mogliśmy zobaczyć, jak będzie publiczność reagowała. I dzięki publiczności właśnie, która nam pomogła w reżyserii tego spektaklu, to nie ukrywamy, Robi się to na całym świecie, zwłaszcza w takich formach teatralnych jak nasza, w formach komediowych. E, sprawdza się jednak reakcja publiczności. Jeżeli publiczność nam pomaga i pokazuje nam pewne furtki, w które możemy sobie wejść i, i bawić ich bardziej później, to my z tego korzystamy i, i staramy się pójść jak gdyby za ciosem, czy pójść w kierunku, które nam wskazała publiczność.
A jak to jest właśnie reżyserować tą samą sztukę, w której również gra się rolę? Czy to, czy to ma jakiś wpływ, czy można zagubić pewne wskazówki?
Trochę się ciężko reżyseruje, bo, bo muszę przyznać, że w, tak ta, ta, trochę reżyserujemy tak, że ja na ogół mam kolegę, który gra ze mną później w dublurze spektakl i na nim trochę reżyseruję. Sam próbuję, ale na nim również reżyseruję, bo jednak ogląd z drugiej strony, od strony widza jest bardzo istotny. Kierunki, inaczej inne sytuacje, inna reakcja. Lepiej jest mi obserwować jednak to, co robią aktorzy.
Czarodziejska kula.
Panie, co by takie głupoty po co? Przecież to flacha łychy, nie? Zamknij pan oczy. Jedno pan otwórz. I za flaszeczką poproszę. A my liczymy wszyscy do dziesięciu. Muzykę poproszę. I cichutko szeptem liczymy do dziesięciu. I raz, wszyscy. Dwa, pięknie, głośniej troszeczkę. Trzy, pięknie. Cztery, tak. Pan śpi. Pan śpi i jest panu dobrze. Jest pan małym, bezradnym chłopcem. Nie jest pan chamem i cynicznym patafianem. Jest pan małym, bezradnym chłopcem. Wie pan, co teraz robię?
Wiem, czyścisz mi twardy dysk.